Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Słubickie Łąki. 1 luty 2014. Dzisiejszy temat to podejmowanie decyzji. Często w życiu pojawiają się sytuacje, w których musimy nagle podjąć decyzję. I wtedy ważne jest, czy podejmowanie decyzji, czy podejmowanie trudnych decyzji jest czymś, co mamy dobrze wytrenowane, jest swego rodzaju umiejętnością w naszym życiu, czy raczej jest czymś, czego unikamy i po prostu stajemy się bezradni, emocje biorą górę. A wczoraj akurat mieliśmy taką trudną sytuację, bardzo trudną, związaną ze stanem Joli taty, którym współopiekuję się od ponad roku. Wczoraj nastąpiła taka nagła zapaść na zdrowiu, taka nagła, radykalna. I trzeba było podjąć jakąś decyzję, trzeba było tą decyzję naprawdę szybko podejmować. Więc błyskawicznie zorganizowaliśmy lekarza, który przyjrzał się wszystkiemu i podjął decyzję, albo jakiś bardzo silny antybiotyk i tam coś jeszcze, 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 albo natychmiastowy szpital, że decyzja należy do państwa. No i właściwie trwało to bardzo krótko, dosłownie moment, kiedy podjęliśmy decyzję, że szpital, że jednak mimo tego, że wiemy, jaką w domu ma opiekę i wiemy, że o wszystko możemy zadbać, że jednak pojedziemy z nim do tego szpitala i będziemy tam z nim, będziemy go doglądać. Szybka decyzja, była potrzebna szybka decyzja. Wiem na 100%, że miałeś czy miałaś w życiu sytuacje, w których potrzebowałeś czy potrzebowałaś podejmować szybkie decyzje, nagłe decyzje, decyzje, które trzeba było podjąć natychmiast, tu i teraz. I je podejmowałeś. I teraz pytanie, czy podejmowanie decyzji jest czymś, czego, jakby to określić, nie to, że nie boimy się, bo zawsze jest ryzyko, w każdej decyzji jest ryzyko, ale jest czymś dla nas normalnym, że musimy decyzję podejmować, bo całe życie decydujemy, świadomie decydujemy. Czy jest dla nas wielkim zaskoczeniem, że emocje biorą górę, emocje nas powalają i nasze decyzje są decyzjami, które mogły być zupełnie inne. Po pewnym czasie je oceniam jako coś zupełnie innego. Wierzę głęboko, że podejmowanie decyzji, sam proces podejmowania decyzji ogólnie trzeba ćwiczyć. Trzeba ćwiczyć i chyba nie ma lepszego poligonu na ćwiczenie <laughs> podejmowania decyzji, jak właśnie marketing sieciowy. <laughs> Dlatego, że w decyzjach, które podejmujemy w marketingu sieciowym, nie ma jako tako zagrożenia życia. To jest bardzo ważne. Natomiast jest zagrożenie utraty konsultanta, utraty osoby, którą moglibyśmy współpracować, utraty rosnącego biznesu i tak dalej, i tak dalej. Tam musimy podejmować decyzje. I tam wielokrotnie, wbrew pozorom, musimy te decyzje podejmować szybko. Dlatego wierzę, że potrzebujemy podejść do podejmowania decyzji jako do umiejętności, do swego rodzaju tematu, który trzeba ćwiczyć na różnych obszarach, w różny sposób, ale który trzeba ćwiczyć. Trzeba Wielokrotnie stawać twarzą w twarz, prawda, do sytuacji. Trzeba sprostać wyzwaniu, trzeba iść do przodu, nigdy nie chować głowy w piasek, ćwiczyć, tylko przez to możemy z czasem sprawić, że gro naszych decyzji będzie trafnych, będzie w właściwym czasie podjętych, bo bardzo często już nie chodzi o jakość decyzji, ale chodzi o czas jej podjęcia. Czas decyduje bardzo mocno w wielu, wielu decyzjach życiowych. Czas odgrywa ogromną rolę i czasami minuta, dwie, 5 minut, 10 minut zwłoki, nie wiem, dzień zwłoki w biznesie, 2 dni, tydzień, miesiąc zmieniają wszystko radykalnie. Tyle na dzisiaj, jeśli chodzi o podejmowanie decyzji. Do zobaczenia jutro. Hej!